Podłoga pod panele powinna być równa i nienarażona na wilgoć. Przeważnie układa się je w pokojach. Niezastosowanie się do tych warunków sprawi, że będą mniej trwałe. Podkład też jest ważny. Służy on przede wszystkim jako izolacja akustyczna i termiczna, amortyzator, niweluje również niewielkie nierówności. Są różne rodzaje podkładów, wyznacznikiem ich jakości jest cena. Ja położę tutaj podkłady z polistyrenu, które dobrze izolują akustycznie i termicznie oraz są odporne na wilgoć. Grubość pięć milimetrów zniweluje również niewielkie nierówności. Układam pierwszy rząd i sklejam taśmą malarską, żeby się nie rozjeżdżało. Zaglądam w instrukcję i startujemy. Zaczynam od narożnika. Prostopadle do okna kładę panel tym bardziej wysuniętym ząbkiem do siebie. Łączenie jest bardzo proste. Biorę kolejny, wsuwam pod kątem i opuszczając zatrzaskuję. Ostatni panel w rzędzie odwracam, zaznaczam ile przyciąć i ucinam wyżynarką. Ważne, żeby pamiętać o pozostawieniu szczelin wokół paneli o szerokości pół do jednego centymetra. Pomocne mogą być tutaj takie plastikowe kliny. Kolejny rząd zaczynam odciętym kawałkiem ostatniego panela, byle nie mniejszym niż około dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Tutaj mam jeszcze jakieś rurki, wycinam wyżynarką tak, aby panel pasował i składam drugi rząd panel po panelu i dopiero wszystkie razem łączę z poprzednimi. To w sumie najlepszy sposób na szybkie układanie podłogi. Dalej rozkładam ponownie podkład na przemian w cegiełkę i kontynuuję układanie paneli. I to cała filozofia. Przy ościeżnicy można wykończyć przycinając multitoolem futrynę i wsunąć pod nią panel. Ładniej to będzie wyglądać niż taki docinek. Po ułożeniu części podłogi przenoszę meble i jadę dalej. Praca prosta i przyjemna. Postarać się trzeba tylko mocno dociskać panele i pamiętać o tym, że to podłoga pływająca, która pracuje, stąd niezbędne szczeliny wokół ścian. Nie robimy nic na sztywno. Na końcu wyszła mi niespecjalna szczelina, listwa tego nie przykryje. Teoretycznie powinno się wymierzyć wcześniej dokładnie podłogę i w takim przypadku dociąć pierwszy rząd paneli. A w praktyce docinam po prostu półtora centymetrowy pasek, który wciskam i wygląda to dobrze. Podłoga w kilka godzin zrobiona. Pozostało jeszcze zamontować wokół listwy. Do zobaczenia!